Cześć, siema, witam Was tu Szalony Kolekcjoner, witam Was w drugiej części prezentacji mojego albumu z wersją FIFA World Cup Update. Jak wiecie, wyszło łącznie z tymi dwoma kartami, łącznie z kartami checklist 81 kart. Karty nie są, to znaczy karty, saszetki nie są na razie dostępne w Polsce. Karty możecie sobie zobaczyć, kupić, nabyć na stronie gohobby.pl. Poniżej macie link do tej strony. W pierwszej części przeanalizowaliśmy sobie, pokazałem Wam w zasadzie całą kolekcję kart bazowych. Teraz przyszła pora na karty specjalne, karty, które pojawiły się też w tej edycji. Tak to wygląda i mamy, czekajcie, ja je sobie powyciągam. Tak, nie będę ich pokazywał w albumie, tak będzie lepiej. Karty wyglądają jak normalne karty, mają tą samą wielkość i tutaj mamy oficjalną piłkę Mistrzostw Świata w Brazylii. Karta ta, jak widzicie, nie ma kodu, natomiast reszta jest bez zmian. Postawimy ją sobie tutaj, niech stoi. Oprócz tego mamy oficjalną maskotkę. Maskotka bardzo fajnie jest wykonana. <laughs> Też maskotka bez kodu. Piękna, świetna, klasyczna karta. Karta nie chce stać, karta się przewraca. No i na koniec kolos, mega kolos, stadion Maracana. Maracana stadion. Tak to wygląda. Z tyłu też nic się nie dzieje. Także świetne, super karty. Mamy też jeszcze 7 kart. Czekajcie, też je wyciągnę, będzie lepiej. Wow, widzicie skórę mojej ręki. Pyk, pyk, pyk. Już, już, już. Zaraz pokażę Wam kartę Hero, Herosów, jak to woli. Nie wiem, od kogo zacząć, czy od Messiego, czy od Ronaldo, żeby później nie było kłótni, nie było... Album mi spadł docinek. Kart wyszło 7 w każdym bądź razie. Karty są świetnie wykonane. Zobaczcie, jak się pięknie mienią. Karta jest przede wszystkim wykonana w poziomie. Karta przedstawia zawodnika w różnej pozycji, czyli każdy w zasadzie zawodnik, jak tak patrzyłem, jest pokazany inaczej. Opis do karty jest w pionie. Nazwisko zawodnika plus jeszcze nazwa państwa, z którego pochodzi, jest w poziomie. Mamy tutaj koszulkę, siódemkę Cristiano Ronaldo. Koszulka jest fajna, bo jest bardzo, bardzo chropowata. I tutaj mamy, tak jak mówiłem, Cristiano Ronaldo. Zobaczmy jeszcze na statystyki, przepraszam bardzo. Oj, Messi ma wyższe.
No dobra, nieważne, czekajcie, przybliżę, to będzie lepiej widać, także tak to wygląda. Karta z tyłu, nie pokażę Wam kodu, bo nie. <laughs> Karta z tyłu wygląda identycznie jak wszystkie inne pozostałe karty, także mamy tutaj sobie Cristiano Ronaldo. Mamy też Messiego. Też się pięknie mieni, zobaczcie, kolor tęczy, koszulka numer 10. O, Ronaldo nam się przewrócił, położymy go, postawimy go może tak. Koszulka numer 10. W zasadzie zawodnik numer 10 w tej drużynie, <laughs> nieważne. Flaga Argentyny. Wszystko wykonane podobnie. Jeżeli jesteście zainteresowani tymi kartami, możecie śmiało wbijać na gohobby.pl. Tamte karty są do nabycia. Myślę, że normalnie saszetek raczej w Polsce nie będzie, ciężko będzie je dostać. Także jeżeli coś, to zapraszam. Pod spodem macie kilka linków. Wbijajcie też do nich na fanpage'a, z tego względu, że z tego co wiem, robią świetne konkursy, można jakieś fajne, dobre karty wygrać, także też pod spodem link. Iniesta, zawodnik Hiszpanii, która niestety nie sprawdziła się na tych mistrzostwach. No trudno. Odkładamy sobie Iniestę, Iniesta na czarno. Mamy teraz Neymara. Zwróćcie uwagę na to, że Neymar stoi bokiem i ma dużo, dużo powietrza w sobie. Z tego co słyszałem, z tego co się orientuję, chociaż nie do końca nie widziałem, Neymar został wypuszczony w dwóch różnych postaciach. Nie widziałem tego drugiego Neymara, powiem szczerze. Jeżeli ktoś ma link, gdzieś go znajdzie, proszę o wklejenie pod tym filmem. Tak wygląda Neymar. Neymar też z dziesiątką, tłoczona koszulka. Postawimy go sobie tutaj, zasłonimy Marakanę. Kolejnym zawodnikiem jest Neuer, Manuel Neuer. Kolejna świetna karta. Statystyki świetne, świetne na dole. Tak to wygląda. Przykryjemy sobie może tutaj. O, uda się, uda się. Następny chomik. Chomik zwany Suarezem albo Suarez zwany chomikiem. Gryzoń w każdym bądź razie pospolity. No, czy chłopak zasłużył? Myślę, że zasłużył, mimo tego, że na koniec dał trochę ciała w meczu z Włochami, to myślę, że zasłużył na taką kartę. I tutaj nie wiem, zastanawiam się, jak Panini, kiedy Panini projektowało te karty, natomiast mamy tutaj Riberiego, którego ogólnie nie było w tych mistrzostwach, także mamy Herosa z Francji, to jest Ribery. No tutaj śmiało go mógłby zastąpić chociażby Karim Benzema, który no, gra wyśmienicie w zasadzie, nie można do niczego się przyczepić, także tutaj widziałbym zamiast Riberiego, który jest wielkim nieobecnym, na pewno Karima Benzemę. Kogo jeszcze bym dorzucił? No brakuje mi tradycyjnie jakiegoś Holendra, no nie wiem. Mógłby być to Robben, mógłby być to Van Persie. Wszystko jedno, jest mi to obojętne, ale fajnie by było, gdyby ktoś był. Nie ma też żadnego zawodnika z Włoch, nie ma też żadnego Herosa z Anglii. No trudno, tak się stało, nie inaczej. Mamy komplecik, w każdym bądź razie komplet 81 kart z wersji Update. Niedługo wejdzie druga seria Update, a tam będzie dokładnie chyba 56 kart, także zapraszam już niedługo na moim kanale, też będzie prezentacja tej drugiej edycji. Może nie to, że niedługo, ale za jakiś czas na pewno pokażę Wam drugą część. Dzięki za oglądanie tego filmu. Zainteresowanych zapraszam, linki macie poniżej, Go Hobby, możecie sobie coś tam nabyć. Wiadomo, że może nie wszystko od razu, ale zawsze wypada mieć Herosika Messiego, czy jak to woli Iniestę, albo wielkiego nieobecnego Riberiego. Jeszcze raz dzięki i pozdrawiam Was serdecznie. Szalony kolekcjoner, cześć!